Różne rzeczy z przeróżnych, zobaczcie, marek. Sprzedaje kontenerami tutaj z Bangladeszu. Kup książkę Ludzie Drogi i ciesz się podróżą przez Czarny Ląd. Wejdź na jaktodaleko.pl. Co to mordo, siema. Czekajcie. Słuchajcie, sytuacja taka. Mamy nową koszulę. Nowa koszula z second handu w Bangladeszu. Słuchajcie, kupiona ze względu na to, że wyglądam już jak niechluj w tej brudna. W ogóle źle wygląda ta moja. Więc mamy nową z Bangladeszu. Second hand. Wspieramy lokalnych. Zapłaciłem znacząco więcej niż powinienem, ale przymykając oko, niech chłopaki mają. Uwaga panie, szefunciu. Ja idę coś oszamać, moi drodzy. Wracam do domu zaraz montować filmy i odpoczywać. Zdrówko już troszkę lepiej. Przyznam szczerze, że odpoczynek, polopiryna, jakieś paracetamole, witaminy C z wapnem, witaminy, multiwitaminy dały jednak dużo, dużo w ogóle do tego, żeby wyzdrowieć. I przyznam też szczerze, że będę musiał w kolejnej destynacji, a gdzie? Gdzie jedziemy dalej? Moi drodzy, dalej lecimy do Tajlandii. Nie wiem, czy ktoś z was zgadł w zadanym na karcie społeczności, na zadanej na karcie społeczności ankiecie. Jeśli zgadł, to szacuneczek, będziemy eksplorować razem Tajlandię. Ciekaw jestem, czy będzie wam się podobać Tajlandia i czy może byliście w Tajlandii. Jeśli byliście, dawajcie koniecznie znać, co zobaczyć, co zrobić, gdzie pojechać, a gdzie nie pojechać. Dobra? Ja idę jeść, bo jestem przemęczony i głodny jak wilk. Pa! Fota zrobiona, czekam na koleżkę, którego poznałem w taksówce. Zjemy sobie ostatnią kolację razem i ja będę uciekać montować. Pomyślałem, że dobrze się jeszcze spotkać przed wyjazdem z ziomeczkiem, bo fajny koleżka. To jest mój koleżka.
City College, City College.
Suti koleż, to jest mój koleżka.
Over there, over.
Tak, którego poznałem w taksówce. Spajna Husajna spotkałem w taksówce i teraz lecimy sobie właśnie coś oszamać.
ওই পাশে।
Biryani, moi drodzy, wersja z owcą, z lamą, to się nazywa mutonem. Proszę zobaczyć, dużo przypraw, dużo mięsa i to jest konkretne biryani, takie jakie powinno być zawsze. Koleżka będzie miał z kurczakiem, a ja teraz robię test.
চামিচ দেন আমাকে একটা।
Ale piekło. Jakie piekło. O kurde, jakie piekło. Mięso jest przepyszne. Poproszę pana o łyżkę. Spoon, can I please spoon?
Spoon একটা চামচ, চামচ দাও।
Łyżkę, no. Nie będę świrował ręką. A tu jest z tego, z kurczaka, chicken. Słuchajcie, gdzie jesteśmy. Ten mój koleżka się okazał człowiekiem, który sprzedaje, transportuje, sprzedaje różne rzeczy. Czekajcie, herbatkę przestawię. Różne rzeczy. Tutaj, koleżko, nie podpijaj, tylko tu postawię herbatkę. Różne rzeczy z przeróżnych, zobaczcie, marek. Sprzedaje kontenerami tutaj z Bangladeszu. Zobaczcie, MANGO. Firma MANGO. Takie spodnie z kieszeniami. Dobrze wykonane. Tutaj na miejscu w Bangladeszu szyte. Tutaj zameczki są. Daj, zobaczę tutaj. To też są takie bojówki.
MANGO
Tutaj ma MANGO, tutaj ma też z Polar Beara.
পোলার বিড়া।
To u nas też jest bardzo powszechna marka, zobaczcie. No wszystko klasa jakości europejska. Ładne spodnie, takie casualowe. Jaka ta, nie wiem, to jest Taperet Fit. Nie wiem, co to jest za marka, ale patrząc na to, to jest to, co kupujemy w galeriach handlowych u nas.
হুম।
I u tego ziomka można zamówić 500 sztuk, 1000 sztuk. No ile tam wiecie, da się zapakować do tego. Pokaż jeszcze, co tam jeszcze macie. Przeróżne rzeczy, jakieś tam koleżka ma tutaj od groma tego.
আর এখন তো
Daj takie, o, pokaż. O. Zobacz. Takie portki. To mniej popularne. Jakieś koszulki, nie koszulki. O, to może być ciekawe. Koszulki sportowe. Zobaczcie, jakieś eko, coś tam. Cuda nie widy. Ale pytam ziomka, ile... O, tutaj nawet na ten... Nie no, patrzcie na to. Arctixa. To jest, słuchajcie... Nie, to pomyliłem firmę.
W każdym bądź razie to są snowboardowe spodnie. Zapytałem koleżkę, ile takie casualowe. Powiedział, że za
মানুষ আছে ব্যবসা বুঝে তো
coś takiego by krzyknął 7 dolków za sztukę przy zamówieniu 500. Co oczywiście jest, wiecie, zawyżoną ceną, trzeba by było mocno to znegocjować, bo jestem stary wyjadacz w te klocki, ale no jest tak jakby otwarta bramka do tego, żeby tutaj kręcić, jak to się mówi, biznes. Nieźle, nie? Zobaczcie, tutaj mają przeróżne jeszcze tutaj składy i tutaj sobie jakieś tam przykładowe rzeczy, które można zamówić. Dla dzieci, nie dla dzieci, tutaj koleżka ma fajne, w sensie to pokazuje, że zobaczcie, a jakie biuro. Poczekajcie, zaraz, uwaga, uwaga panowie, ja wam pokazuję, jakie biuro tutaj, moi drodzy.
Trouser, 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 trouser.
Tutaj jest mała miejscówka, tutaj są inne mniejsze biura. No i tutaj tak samo, tutaj też jest jakieś mniejsze biuro, takie malutka, malutka klitka, która w ogóle, wiecie, wysyłają stąd potężne ilości tekstyliów przeróżnych, dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci, przeróżne rozmiary.
Kids, goods, ladies, ladies, palazzo.
Zobaczcie, jakieś jeszcze 1000 piece, 1000, 1000, 1000 w ogóle sztuk przeróżnych kolorów, wzorów.
1000 piece. Available color.
Ja cię kręcę. Słuchajcie, co chce, co dusza zapragnie. Można sklep zakładać w Polsce.
100% okay goods.
It's good, good quality.
100% okay goods.
It's the same quality like in Europe.
Ladies palazzo, ladies palazzo. Available.
Smile, how many days is traveling of the products inside the container from Bangladesh to Poland, to Europe?
It's normally it's 1.5 month. It's take.
1.5.
But there is a shipment start from Bangladesh to direct Europe from Italy port within 20 days or 25.
This how many days you need to manage?
Now within 1 or 2 weeks.
Posłuchajcie, taka sytuacja, że jak chcesz kupić od nich kontener, to musisz najpierw zapłacić za transport, a później w momencie, kiedy wszystko ktoś przyjedzie tutaj, zatwierdzi cały produkt, że się jakoś zgadza, ktoś musi przyjechać albo na słowo honoru, to bez wpłaty całości oni tego nie wyślą, więc to wszystko trzeba zapłacić. Taka sytuacja. Zawierzylibyście na słowo honoru?
Dajcie znać w komentarzu. No jak Boga kocham, muszę zrobić nagranie. Słuchajcie, pierwszy raz widzę tak dobrze wyposażony sklep w Bangladeszu, taki duży, przejrzysty. Można sobie różne jakieś rzeczy. Fair, fair and handsome, coś tam do twarzy, wszystko jest napisane, proszę bardzo, jest cena. Nikt cię, jak to się mówi, nie zrobi w bambuko. Ja tu sobie zaraz kilka rzeczy kupię, takich wiecie, do higieny, jakiś żel, jakąś... Proszę bardzo, maszynki 40 dakoli, 2 złote. Nie trzeba się martwić, jak przyjeżdżasz, tylko sobie jakiś szamponik możesz kupić, proszę bardzo, 95 takoli, jakiś z tego. Przechodzę tutaj dalej. Przechodzę dalej. Salam, tutaj cały kierownik. Przeróżne rzeczy, słuchajcie. Pasty, Colgate, nie Colgate, wszystko jest. 130. No nikt cię nie oszuka. To jest zarąbiste w takich sklepach. Ja właśnie takie miejsca bardzo lubię, ale ich jest bardzo mało. Ja przez przypadek trafiłem teraz do tego miejsca. Cacao Powder. 50 taka. O, naturalne kakao. Fajne. 2 złote, naturalne kakao. Przeróżne jakieś inne rzeczy. Jejku, tutaj jest wszystko. To jak w takim starym sklepie handlowym. Podpaski, dziewczyny. Ultra Thin Sonora 110. To będzie z 4 złote. O, Whisper. Ja to się nie znam, podpasek nie używam. 5 zł. Tanie podpaski. <laughs> O kurcze. Nieźle, co? Dobra, proszek do prania. Pół kilograma. Pół kilograma proszku. Nie, to może kilogram jest, nie wiem. 58, 2 złote. Taki worek proszku. Tanio. Tanio jak barszcz. Waciki do uszu. 40, 100 pieces. Złoto 80. Dużo tego jest. Nieźle, co tu jeszcze mogę wam pokazać? Żebyście mi nie mówili, że ja wam nie pokazałem nigdy, ile co kosztuje. Herbatniki. Kupowałem takie herbatniki u gościa. Ja to jak mogę, to wspieram ten lokalny biznes tych małych przedsiębiorców, żeby mieli. No dobra, starczy tego dobrego, dobra? Ja idę sobie jakieś rzeczy wybiorę, żeby mieć. Codziennie wieczór przychodzi i ja się zastanawiam, skąd ci ludzie się biorą. Dla mnie to są podróżnicy. Oni cały czas gdzieś wędrują, cały czas gdzieś zmierzają. Każdy ma jakiś cel, mniejszy, większy. Oni cały czas idą, są w ruchu.
Wędrowcy z Bangladeszu. Cały czas ruch. Tu miasto żyje. Ktoś wchodzi, ktoś wychodzi. No to jest... Ogarnąć to swoim umysłem to jest, powiem wam, że na miejscu wręcz niemożliwe. Ja mam wrażenie, że oni chcą mnie psychicznie wykończyć. Jutro lot. Wieczorem. Do Tajlandii. Lecę tak. Chittagong, Dhaka, z Dhaki do Bangkoku, z Bangkoku do Chiang Mai. Na północ Tajlandii. Skąd zaczynam swoją podróż? Nie no, co ty gadasz? Nowa koszula na brudną podłogę? Nie świruj. Co za pech. Tu powiesimy, będzie git. Nie spadaj. Nówka, sztuka. Męczą mnie. Tam w meczecie to już przychodzą samych siebie. No już ten śpiewak to już tam... Kiedy idę mu medal jakiś wręczę. Ile można? Powieszę tutaj. To jest taki zawieszacz. Proszę zobaczyć. Przy tym powieszę to może szybciej wyschnie. Nówka nieśmigana. Znaczy używka z second handu. Słuchajcie, wczoraj do 5 rano tam pierdzielili w tym meczecie. Nie, no ja tak powiem, no ja jestem otwarty, w sensie nie jestem rasistą, nie jestem tolerancyjny religijnie na różne religie. Ale do 5 rano rwać ryja? Oni wiecie jak rwali ryja? No normalnie szok. Tak, tak jakby gość krzyczał na kogoś tam. Nie wiem, no Allah to nie byłby na pewno zadowolony. Chyba muszę im tam pójść powiedzieć. Powiem wam, że jeżeli dzisiaj tak będzie, no to tracę w ogóle wiarę. Tracę wiarę w ogóle w chłopaków tutaj w Bangladeszu. Co oni świrują. Ja jem daktyle. Dzień dobry. Nowy dzień, a ja się pomalutku zbieram. Zbieram się z hotelu. Nie udało się zmontować odcinków tyle, ile chciałem, niestety. Więc będę musiał montować odcinki z Bangladeszu w Tajlandii, czego chciałem uniknąć. Na dobrą sprawę. Cieszę się, że już jadę z Bangladeszu, bo ten meczet nie dobija. Serio, w jedną noc po prostu tak krzyczeli do 5 rano, nad ranem. No myślałem, że tam granatnikiem potraktuję. Jadę do Tajlandii odpocząć trochę, pokręcić materiał, moi drodzy.
Muszę się teraz przedostać na lotnisko. Co prawda mam wieczorkiem lot, ale przedostanie się w takich korkach, jak są tutaj, muszę założyć sobie limit jakiś tam, nie wiem, z 4 godziny wcześniej. Bo jak będzie jakiś przypał czy coś, wiecie, ja jestem dobry w te przypały na lotnisku. Więc zawsze zapas czasowy musi być. Patrzę, czy wszystko mam, czy czegoś nie zostawiłem. Elektronika, karty pamięci. Muszę włożyć gąbkę na kamerę. Posmarować twarz. Chory jestem. Wiecie co? Mam chyba zapalenie górnych dróg oddechowych, bo mam taką wydzielinę zielonkawo-żółtą. Próbowałem się trochę leczyć polopiryną, witaminą C z wapnem, ale nic, jakoś tak czuję, że coś jest nie tak. Będę musiał w Tajlandii odpocząć. W Tajlandii przynajmniej może karaluchów nie ma i mrówek. Tutaj, kurczę, co jakiś czas jakiś karaluch przebiega, no to tak potraktuję klapkiem. Albo mrówki, takie malutkie, bardzo malutkie mrówki. I nie wiem, czy one gryzą, czy nie, bo mam poczucie, że coś mnie gryzło w nocy. W każdym razie, no, epizod już się kończy. Słuchajcie, zdradzę wam tajniki, że w tej podróży będziemy jeszcze zmieniać kraj raz. Dzisiaj zmienimy kraj. Drugi raz i trzeci raz. Jeszcze będą 3 nowe kraje. Tajlandia i 2 po Tajlandii. Więc taka zajaweczka. Dobra, moi drodzy. O, słyszycie teraz? <clears throat> Ja się pakuję, może zagadam jeszcze do recepcjonisty, czy mogę później troszkę wyjechać, czy nie będzie problemu. I może się zgodzi, to pomontuję jeszcze chwilkę. Moi drodzy, ja jestem gotowy do tego, żeby jechać na lotnisko. Jeszcze przed wyjazdem na lotnisko coś sobie zjem, żeby nie być głodnym. No i co mogę powiedzieć więcej? Jeżeli macie ochotę nadrobić serię z Indii, tudzież z Bangladeszu całą serię, to proszę się udać do zakładki playlisty i spokojnie sobie nadrobić. Trzymajcie się, pasy zapinajcie, ruszamy. Trzeba się wymeldować. Powiem wam szczerze, że... O kurcze. Przesada. To jest istna przesada. I wyobraźcie sobie, że tak było jednego dnia do 5 nad ranem. W Tajlandii tak nie będzie. Ta. Wracamy. Wracamy z tematem. Wracamy na ulicę, wracamy do miejsca pracy. Wiecie, można powiedzieć, ja nie wiem, czy ja jestem podróżnikiem na pełen etat, reporterem na pełen etat, montażystą na pełen etat, kim tam jeszcze? I wszystkim po trochu.
Pojedzone. Idę zapłacę. Ale wiecie, nad czym sobie myślę? Że ciekaw jestem, ile razy w Indiach albo w Bangladeszu. Poland, Poland. Ile razy w Bangladeszu? Ile razy w Bangladeszu albo w Indiach zjadłem jakiegoś robala? No, zapłacę kierownikowi. 9 dych. Dychę muszę wziąć, bo muszę mieć na motorek na lotnisko. 190. Równo na motor będzie. No rachunku nie trzeba. Nie trzeba rachunku. Dobra. 190 na motor. Motorem będziemy jechać. Motorem. Shukriya. Allah Hafiz. Teraz muszę zamówić motor. Mam równo 190. Motor na lotnisko 182. Będzie napiwek dla kogoś. Muszę gdzieś tutaj przycupnąć i zamówić transport. No ciekawe, czy się uda. Kilka godzin wcześniej to robię. Z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna, bo korki. I druga przyczyna, bo Bangladesz jest tak chaotyczny, że tutaj często coś może nie wyjść. Na pewno jakiś motor się znajdzie. Zobaczcie, jak dużo ich tutaj jest. Zaraz wbijemy odpowiednie koordynaty. Czekamy. No i zobaczymy, co się wydarzy. Badajcie, badajcie, jaka beka. Przejazd podrożał. Kosztuje 197, a ja mam tylko 197 w kieszeni. Czujecie na styk totalnie. Ale jaja. Salam alejkum, Abdullah. Abdullah przyjechał. Oj, a chłopaki pomogli. No, chłopaki pomogli ogarnąć. Szukriya. No i jedziemy. Przyznam szczerze, że nie było łatwo. Ale patrzcie na to. Nawet kask mam. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Motorkiem szybko. Samochodem bardzo wolno by było, albo takim tuk-tukiem. Motor, tylko i wyłącznie motor. Bo motorem dojedziemy w 40 minut, albo 4,50, a samochodem byśmy jechali minimum godzinę 50. Często jak jest lekarz, to ma naklejkę doktor na samochodzie. Doktorzy dobrze zarabiają. Tak ogólnie ujmując w całym Bangladeszu. Ja już ledwo siedzę w tym kasku. 10 minut dopiero. Odpływam. Jest tak gorąco, że szok.
Powinienem sobie załatwić taki z budowy, jak ten ziomeczek. Ale się przytkało. A, bo tam ziomek świruje ze śmieciami. I całe miasto stoi. Śmiesznie, nie? Koleżka na busie z takim buffem jeździ. No albo z maską by było trzeba, bo zobaczcie, jaki tutaj jest pył. Jest ogromne, duże zanieczyszczenie. Może dlatego ja się doleczyć nie mogę, bo tutaj normalnie alergii jakieś można dostać podczas pobytu. O kurczę. Zobaczcie, jak tam się kurzy. Ale się pylica, normalnie pylica. Jakby ktoś nie miał pylicy, to i tak będzie miał. Ale wjechali, ty. Powiem wam szczerze, że ja się boję stać tak blisko opon ciężarowych samochodów. Bo jak taka opona wystrzeli, to są takie obrażenia. Dlaczego tam dusisz ten gaz? Takie obrażenie, bo ta opona jest w środku z drutami. Jak wybucha, to po prostu te druty lecą jak dzikie. Takie osłonki na zderzak to must have w Bangladeszu. Shukriya. Koleżka nas przepuścił, jak było widać. Teraz jedziemy na terytorium portu, w sensie obok, za bramą. A, tu koleżka mówi jeszcze, że to jest największe od Dhaki nawet. A to dość ciekawe. No i tutaj idą wszystkie marki takie, wiecie, bielizna, nie bielizna, Zara, H&M, Bershka i tam te różne, przeróżne cuda. Właśnie tutaj. Masę hajsu się przelewa. No i te flagi, Brazylia, Argentyna. Jedne obok drugich. Lecimy jakimś skrótem. Jak patrzę na mapę. Śmiesznie, bo jedziemy po takich miejscówkach, w które bym się chyba nie zapuścił, bo nawet nie wymyślił, że tutaj mógłbym wpaść. Jedziemy.
Proszę, chłopaki malują pasy na chodniku, żeby ktoś inny później nie uderzył. A tutaj po prawej stronie fabryka oleju. Przepotężna. A jakie tutaj w ogóle po drugiej stronie statki do przewozu właśnie oleju stoją i czuć też gaz. My dalej jedziemy, jakby ktoś się zastanawiał. Jedziemy, jedziemy i jedziemy. Spójrzcie na ten widok. Niesamowity. Shah Amanat International Airport. Dzień dobry, w Chattogram dojechaliśmy.